Za mną w tle chińskie bajki, w sensie anime. Poza tym widzicie również tytuł odcinka, więc doskonale wiecie, czym się dzisiaj zajmiemy. Więc witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Grzegorz i dzisiaj zrobimy sobie krótki przegląd kilku ciekawych rzeczy, które ostatnio zamówiłem sobie w Chinach, jeżeli chodzi o takie gadżety bądź też przedmioty użyteczne dla graczy. Pokażę Wam kilka z nich, pewne będą dla Was do wygrania, natomiast inne pozostawię dla siebie, ponieważ mam do realizacji kilka ciekawych projektów jeszcze właśnie z nimi związanych, więc warto śledzić kanał na bieżąco, żeby zobaczyć, które z tych itemów wykorzystamy już w niedalekiej przyszłości. Także zostawcie koniecznie łapkę w górę, jeżeli przede wszystkim taki materiał Wam się podoba. Dzięki temu będę wiedział, że warto jest raz na jakiś czas robić przegląd gadżetów dla graczy z Chin. Poza tym subskrypcja wraz z dzwoneczkiem jest także bardzo, ale to bardzo istotnym akcentem, żebyście mieli dostęp do kolejnych treści, do powiadomień, bo statystyka wygląda tak i warto jest ją stale poprawiać. Także to wszystko tytułem wstępu. Przejdźmy do ciekawych akcesoriów w granicach około 100 zł za przedmiot. Także ruszajmy. Ta granica 100 zł, musicie mieć świadomość, jest tutaj odrobinę umowna, z racji tego, że niektóre przedmioty są znacznie tańsze aniżeli stówka, z kolei inne są odrobinę droższe, ale to też ze względu na to, że wziąłem powiedzmy rozszerzony zestaw, żeby później móc go fajnie wykorzystać właśnie w przyszłych projektach. Także przejdźmy do pierwszej rzeczy. Zacznijmy sobie od rzeczy, którą kupiłem trochę w ramach sentymentu, ponieważ w ostatnim czasie miałem niesamowitą ochotę pograć w jakieś gierki retro w formie przenośnej, więc wpadła mi taka oto konsolka 400 w jednym. I tutaj drobna uwaga, ponieważ oczywiście są to porty zawarte na urządzeniu, a cała zabawa pozostawia wiele do życzenia, jeżeli chodzi o taką pełną legalność. Niemniej jestem w stanie wybaczyć sporo, kiedy w grę wchodzi kwota w wysokości 10 dolców wraz z przesyłką. Za tyle po 2 tygodniach mogłem cieszyć się niewielkim, być może trochę mizernie wykonanym handheldem z krzyżakiem, kilkoma przyciskami i opcją podpięcia urządzenia pod telewizor, bo taka też występuje. Tutaj też wybaczcie, nie testowałem tego, natomiast do zestawu dorzucone są cincze, no i kabel micro USB do ładowania, ponieważ wewnątrz jest bateria 1000 mAh, która przypomina akumulatorek z jakiejś starej Nokii. Ekran pozostaje całkiem jasny, sterowanie być może nie jest idealne, natomiast granie w podróży w kontrę na tym urządzeniu pozostaje mega doświadczeniem, nawet jeżeli to chińska podróbka wypełniona emulatorem, no i niektóre gry się powtarzają. No i przy okazji mamy też głośniczek oraz rolkę sterującą. Problem jest jedynie taki, że ta konsolka nie ma możliwości podpięcia jacka 3,5 mm bezpośrednio do niej, co sprawia, że albo gramy na głośniczku, albo bez jakiegokolwiek dźwięku, który, umówmy się, w miejscu publicznym może być trochę irytujący. Natomiast generalnie jest to całkiem fajny przedmiot, więc jeżeli jesteście zainteresowani taką konsolką, możecie ją kupić, bądź też wygrać właśnie w tym odcinku, ponieważ będzie ona do rozdania. Powiem szczerze, ja już się wybawiłem. W następnej kolejności mam dla Was również przedmiot dosyć interesujący, mianowicie jest to podkładka, ale nie byle jaka, ponieważ jest to rozmiar duży, no i wyposażony w podświetlenie RGB. Co prawda muszę przyznać, że po rozpakowaniu no nie jest to produkt najwyższej jakości, ale z drugiej strony mamy tutaj właśnie podświetlenie, kilka profili, poza tym wersję extra large, co umożliwia wygodne umieszczenie klawiatury i myszki, a całość kosztowała mnie 17 dolców. Co istotne, podkładka jest miękka. U mnie po wyjęciu z pudełka pojawiło się kilka odkształceń, ale po tygodniu użytkowania nie było ani śladu i całość dobrze rozłożyła się na biurku, naprawdę nie widać żadnych odgnieceń. Producent rekomenduje w ogóle wodoodporność. Tutaj mimo wszystko bym uważał, ponieważ materiał nie jest kordurą. Natomiast sama tkanina pozostaje powierzchnią z rodzaju control, więc nie jest wybitnie śliska, ale z drugiej strony pozwala fajnie gdzieś tam manewrować myszką. Co do podświetlenia, o ile za dnia nie jest ono specjalnie wyraziste, to wieczorem można je łatwo dostrzec, wygląda przyjemnie, jest płynne. Jak mówiłem, mamy kilka profili do wyboru, które możemy realizować za pomocą przycisku na krawędzi, a podkładkę podepniecie poprzez dołączony mikro USB. Niby bzdura, ale dla estetów, którzy nie chcą przepłacać za markowe podkładki podświetlane, które są znacznie droższe i mogą poczekać 2 tygodnie na dostawę, no to czemu nie? Gadżet z mojej perspektywy jak najbardziej ok. Muszę przyznać, że dla mnie to też był test, ponieważ spodziewałem się znacznie gorszych efektów, aniżeli finalnie otrzymałem. W ogóle jeżeli interesuje Was trochę tańszy produkt, no to możecie zamówić mniejsze rozmiary, natomiast ta podkładka trafi do kogoś z Was. Kolejna rzecz jest właśnie tą, która trochę wykracza poza budżet dzisiejszego odcinka, natomiast kupiłem ją również do prywatnego użytku. Chciałem, żeby oferowała jak najwięcej, więc siłą rzeczy zdecydowałem się na taki oto tester Switchy, na którym znajduje się paleta 81 różnych przełączników gotowych do wykorzystania, do testowania. Taka paletka kosztowała mnie jakieś niespełna 38 dolców. Na jej powierzchni znajdziecie dosłownie wszystkie popularne switche, które są dostępne w naszym kraju od ręki, w większości klawiatur. Mamy Outemu, Kailh, Gaterony, Cherry, pojawiają się też Griteki. Taki tester można dostać naprawdę w różnym przedziale cenowym, zależnie od ilości przełączników na paletce. Do całości u mnie wpadły również nakładki przezroczyste. Takiego keycapa nakładacie na konkretnego switcha, no i wówczas macie bezpośredni pogląd na to, jak dany przełącznik brzmi, jak zachowuje się w codziennym użytkowaniu. Wygląda to po pierwsze mega fajnie na półce, w ujęciach podczas nagrywania testów również, a przy okazji jest praktyczne. Jeżeli zastanawiacie się nad wyborem jakiejś klawiatury i chcecie sprawdzić, jak dany, dajmy na to, red działa w obrębie kilku różnych marek, z pomocą takiego akcesorium jesteście w stanie to zweryfikować błyskawicznie. W ogóle kiedy wrzuciłem zdjęcie tego produktu na Instagrama w story, pojawiło się sporo reakcji osób, które były zaskoczone. Co to jest, do czego to służy? Nic dziwnego, przekrój tylu przełączników serio może robić wrażenie. Nie jest to jednak coś, co dzisiaj w odcinku będę Wam rozdawał, ze względu na to, że mam do przygotowania całkiem ciekawy materiał dotyczący właśnie, no praktycznie całej tej paletki. A skoro już jesteśmy w temacie klawiatur i nie tylko, to moją uwagę ostatnio zwróciła jeszcze jedna rzecz, która początkowo wydawało mi się, że nie będzie zdawać rezultatu, mianowicie jest to taki oto żel czyszczący. Wiem, nie wygląda za ciekawie, natomiast dopiero wyjąłem go z pudełka, a zaraz się uformuje w taką elegancką kulkę No i wówczas będzie on zdatny do działania. Po kilku użyciach muszę przyznać, że ta dziwna i kosztująca zaledwie 3 dolce za paczkę maś radzi sobie idealnie ze zbieraniem pyłków przed nagraniem. Bardzo często jest bowiem tak, że poza nagraniami realizowanymi tuż po rozpakowaniu produktu muszę dokonać jeszcze kilku przebitek po dłuższych testach. Wówczas wyciągam takiego gluta z opakowania, puszczam go po klawiaturze czy myszce, a on zbiera tłuste ślady, wszelakie pyłki, które znajdują się w szczelinach, więc naprawdę radzi sobie całkiem nieźle. Największą obawą było u mnie to, że po wyciągnięciu go z opakowania żel kompletnie nie trzymał formy, no i właśnie zaczął się przyklejać do moich dłoni. Także pamiętajcie, jeżeli wygracie taki żel u mnie, a mam ich kilka, więc prawdopodobnie wygrają go dwie osoby, to po wyciągnięciu z pudełka nie kładźcie go od razu na elektronikę, tylko właśnie trochę w dłoni poobracajcie, niech on pozbiera te wszystkie gluty, które zostawił Wam na ręku i później zaczynacie po prostu przykładać go do urządzenia. On wtedy zaczyna działać, delikatnie obracacie go po powierzchni, wszystkie pyłki, wszystkie tłuste ślady, przynajmniej u mnie na urządzeniach, które z drugiej strony dosyć mocno szanuję, to jednak ten glut zbiera. Wszystko umieszczone jest w środku, więc po jakimś czasie no siłą rzeczy taka substancja jest do wyrzucenia, ale myślę, że na kilka, kilkanaście solidnych czyszczeń, przykładowo myszki, klawiatury, bądź nawet słuchawek, jeżeli macie tam jakieś zakamarki, to coś Wam starczy. Także no, całkiem spoko sprawa, jak mówię, nie wierzyłem, a jednak działa i radzi sobie całkiem nieźle. Na koniec rzecz, a w zasadzie rzeczy, które w ostatnim czasie cieszą się ogromną popularnością wśród graczy i wcale się temu nie dziwię. Ja również nie mogłem sobie odmówić takiego zakupu, biorąc pod uwagę projekt, który mam zaplanowany na przyszłe tygodnie. W każdym razie chodzi mi o nakładki PBT. Zamówiłem dwa formaty. Pierwszym jest paczka takich czterech nakładek specjalnych z malowaniem w orientalnym klimacie. Wyglądają cudownie, chociaż trochę kosztują. 10 dolców za ten zestaw pięknych nakładeczek. To z jednej strony dużo, z drugiej strony, jeżeli chcecie rzeczywiście odświeżyć design swojej klawiatury, to może warto zapłacić. Tuż obok nich jest już pełny zestaw biało-różowy na pełnowymiarową klawiaturę w kwocie 12 dolców, które pozwalają przy okazji przepuścić światło RGB z klawiatury. Oczywiście jak za 40 zł czcionka nie jest tutaj perfekcyjna, bo wiadomo, że takie zestawy mogą kosztować znacznie, znacznie więcej, ale same nakładki nie mają zbyt wielu ostrych krawędzi, nadlewów, więc jak najbardziej w porządku. Myślę, że stosunek ceny do jakości jest tutaj super. Muszę w ogóle przyznać, że to jest świetna sprawa, na którą czaiłem się już dłuższy czas. Jeżeli chcecie odświeżyć bądź też skustomizować klawiaturę, nadać jej trochę takiego innego, bardziej oryginalnego charakteru. A jako że omawiane keycapy wykorzystam w przyszłym projekcie, no to mam dla Was coś w zamian, mianowicie taki oto zestaw nakładek PBT od SPC Gear. Jest to model bodajże SPG 039, dokładnie mamy tutaj 13 keycapów PBT, które są dedykowane na te obszary najczęściej wykorzystywane przez graczy. No i całość jeszcze dodatkowo wyposażona w kluczyk, żeby łatwiej Wam się to wszystko zamieniało. Także też Wam taki gadżecik sprezentuję. I to wszystko w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że taki przegląd akcesoriów czy też gadżetów dla graczy Wam się spodobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, dzięki temu będę wiedział, że podobne odcinki powinny na tym kanale pojawiać się w przyszłości. Oczywiście, tak jak mówiłem, część z tych przedmiotów będzie do rozdania poza nakładkami i poza czym jeszcze.
Nakładki, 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 a i jeszcze tester switchy. Te rzeczy zostawiam dla siebie ze względu na przyszłe projekty, które chcę koniecznie jeszcze zrealizować. Natomiast cała reszta będzie dla Was do rozdania. Po prostu pod tym filmem w komentarzu napiszcie biorę udział, no i wśród tych osób rozlosuję wszystkie przedmioty, które mam gdzieś tam do rozdysponowania między Was, między moich widzów. I to tyle na dzisiaj. Pamiętajcie, żeby zaglądać na Instagrama, pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał wraz z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami, bo mam nadzieję, że będą one dla Was ciekawe i przyjemne do oglądania. Żegnam się. Na razie, pa pa.